Witam serdecznie. Dzisiaj jest finał Ligi Mistrzów. I z tej okazji mamy do dyspozycji takiego suma jednego i dwa przysmaki dla suma. I prawda, ośmiornica już wybierała, wybrała Borussię. Zobaczymy, co wybierze sum. Czekaj, no. Sum idzie tam, ja tu zamieszam, prawda? B D to Borussia, B M Bayern, prawda, Monachium. Nie patrz, sum. Nie patrz, nie patrz, nie patrz. No, zapraszam. No nie, no teraz możesz patrzeć przecież. Dobrze. Smakołyki czekają, to co sumy lubią najbardziej. Kto wygra? Kto wygra, proszę państwa? <laughs> Borussia Dortmund, pro, tak jest! Bardzo dobrze, też na nich liczyłem. <laughs>
Kurwa, tak ma być, tak będzie dzisiaj. trzy zero.
To jest Bayern do domu! Wywalę tego specjala. Dobrze. Dziękujemy. Dobranoc.